Andy, gratuluję wygranej. No, wychodzi na to, że to twoje punkty dzisiaj zapewniły Zastalowi to zwycięstwo.
Nie, nie tylko moje, ale wszyscy. Wszyscy naprawdę dzisiaj walczyliśmy, wiedzieliśmy, że bardzo ważne spotkanie dla nas. Wiemy, jaką sytuację Śląsk teraz ma i chcieliśmy, żebyśmy wygrać te pierwsze dwa mecze u siebie.
Bardzo nerwowe spotkanie, można powiedzieć, bo no, tak naprawdę do samej końcówki gdzieś tam te losy meczu nie były rozstrzygnięte w porównaniu chociażby do soboty. Co twoim zdaniem dzisiaj było kluczem, że to jednak decydujące, że to jednak wy wygrywacie?
Ciężko teraz powiedzieć, ale myślę, że energią. Oczywiście, że wiemy, że to nie jest łatwy przeciwnik. Śląsk ma bardzo dobrych graczy, co potrafią grać na korze, tak jak Trice, Justice, potrafią, też mają gracze, co potrafią rzucać za trzy, Kanter, Karolak, też Justice, Trice, wszyscy, Kolenda, no mają dobrych graczy, to nie jest słaba drużyna, to jest bardzo dobra drużyna, co gra też na wysokim poziomie, nie tylko w polskiej lidze, ale też tam walczą w Eurocup. Nie, myślę, że dzisiaj graliśmy bardzo agresywnie. Myślę, że też łatwiej graliśmy też ofensywnie, na przykład dzieliliśmy więcej piłką, mieliśmy taki rytm, gdzie ułatwiły takie rzuty pod koszem czy za trzy. Myślę, że to, ale najważniejsze to energia i też dzięki kibicom, że dali nam wsparcie i tego kochamy.
No i znowu gdzieś zdominowaliście Śląsk w walce na tablicy, prawda? Dużo mieliście też nie tylko defensywnych zbiórek, ale ofensywnych przede wszystkim.
Tak.
Patrzyłem w statystyki, 20 waszych zbiórek ofensywnych, tylko 5 Śląska, więc tych możliwości ponowienia akcji też było sporo.
No. Tak, nie wiedziałem, że tyle było, <laughs> aż tyle, ale tak, Dragan zrobił super robotę, Sulima, Dramy, oczywiście Jay-Z tam wszystko, <laughs> ile dał. Też oni mają chyba, nie wiem, czy kontuzjowani są, te Meyers dużo nie grał, też mają drzewa, wiemy, że Kostkę miał, zresztą skręcił ostatni meczu, to też może to jest powodu, że nie walczą tak jak chcą pod koszem, ale no próbujemy to użyć dla nas i stworzyć przewagę za to.